Witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji otwierającej kampanię wyborczą Koalicji Obywatelskiej w Bełchatowie. Chcielibyśmy Państwu przedstawić kandydatów z listy w okręgu 10, listy do Sejmu. Poczynając od najdalszej pozycji, pozycja 12, Roman Siedlecki, nauczyciel z 16-letnim stażem, uczy w bełchatowskim Ogólniaku. Ja się nazywam Arkadiusz Rożniatowski, pozycja 6 na liście. Od 14 lat związany jestem z bełchatowską kopalnią i jedynki chyba nie muszę Państwu przedstawiać. Jest to <laughs> Cezary Grabarczyk, były minister infrastruktury, były minister sprawiedliwości, Platforma Obywatelska. Może pan minister powie parę słów o naszym programie.
Przede wszystkim, korzystając z obecności mediów, chcę za Państwa pośrednictwem podziękować mieszkańcom Bełchatowa, bo dzięki Waszym podpisom na listy, które zgłosiła Koalicja Obywatelska, mogliśmy je zarejestrować. Bez tego pierwszego etapu kampanii wyborczej nie byłoby nas dzisiaj tutaj. Jeszcze raz dziękujemy, nisko się kłaniamy. W tych wyborach najważniejsze słowo to wiarygodność. Koalicja Obywatelska jest wiarygodna. Przedstawiła swój program, przedstawiła kandydata na przyszłego szefa rządu. Jest nim pani marszałek Małgorzata Kidawa-Błońska. Przedstawiliśmy program i zadawaliśmy pytanie, gdzie jest wasz program, gdzie PiS ukrył swój. Po 2 tygodniach pojawił się ten program w zapowiedziach i co w nim znajdujemy? Znajdujemy wiele sprzeczności, wiele zagadek i ich program wywołał już dzisiaj wątpliwość, czy Polska nadal będzie się rozwijać, czy przedsiębiorcy utrzymają swoje firmy, czy ta wyższa płaca minimalna nie odbędzie się kosztem małych i najmniejszych przedsiębiorstw. My proponujemy inne rozwiązanie. My proponujemy rozwiązanie, które nie będzie obciążało przedsiębiorców, a jednocześnie spowoduje, że ci, którzy uzyskują dziś najniższe wynagrodzenia, będą mieli w kieszeniach, w portfelach więcej o 600 zł. Ale jesteśmy także wiarygodni w kwestii inwestycji w mieszkania. Nasz program Mieszkanie dla Młodych, program realizowany Rodzina na swoim, pozwoliły na podpisanie ponad 300 tysięcy umów na Własne mieszkanie, na własne gniazdo dla 300 tysięcy polskich rodzin. Oni ogłosili program Mieszkanie Plus i mamy wielką katastrofę. Zamiast tysięcy mieszkań mamy zaledwie 846 mieszkań. Pytamy, co z waszą wiarygodnością? Gdzie są te obiecane mieszkania? Gdzie są samochody elektryczne? Gdzie sprzęt dla wojska? Miały być i nie ma. Dlatego mówimy, nie jesteście wiarygodni.
Może przejdźmy teraz do tematów, które najbardziej dotykają tutaj nas jako kandydatów, jako bełchatowian. Być może poproszę Romana Siedleckiego o parę zdań na temat reformy, która została zapoczątkowana tak naprawdę w praktyce od 1 września, czyli reformy, tak zwanej deformy szkolnictwa. Bardzo proszę.
Dzień dobry, witam wszystkich. No, trudno nazwać to reformą, dlatego że reforma w swojej definicji zakłada raczej postęp. Natomiast, szanowni państwo, powiedzmy, że była to reforma. Natomiast Ministerstwo Edukacji Narodowej przeprowadziło reformę i zostawiło właściwie z tym całym bałaganem nauczycieli, rodziców, dzieci, no i samorządowców, na których spadły tutaj te problemy organizacyjne. Prawda jest taka, że nie wystarczy powiedzieć, że napisało się podstawę programową, która tworzy ucznia kreatywnego, bo to są tylko słowa. Oczywiście są takie priorytety, że matura musi wrócić tak jak kiedyś, że jest to egzamin bardzo, bardzo ważny. Natomiast żeby to był egzamin ważny i rzeczywiście na bardzo wysokim poziomie, to my musimy dać uczniom możliwość edukacji w normalnych warunkach. Więc na pewno to dotyka nas wszystkich, dlatego że jesteśmy rodzicami, mamy dzieci i pragniemy dla naszych dzieci jak najlepszej przyszłości, a w związku z tym i edukacji. Dziękuję.
Rozdział 5 w naszym programie. Polska edukacja i kultura. To znajdziecie Państwo w programie Koalicji Obywatelskiej. Jeżeli są jakieś pytania, bardzo chętnie odpowiem. Mam nadzieję, że będziemy mieli okazję spotykać się na kolejnych konferencjach. Zapraszamy też naszych konkurentów z innych list do debaty. Jesteśmy gotowi stanąć do debaty. Jeżeli któraś z redakcji zechce pełnić rolę gospodarza, my stawimy się na pewno.
Może jeszcze parę słów na temat spraw, które dla bełchatowian w perspektywie paru najbliższych lat są dosyć ważne. Mowa tutaj oczywiście o Złoczewie.
Nie wiem, czy politycy, nasi oponenci dzisiaj informowali Państwa o tym, na jakim etapie jest odkrywka Złoczew. Czy możemy się spodziewać tego, że dwa giganty energetyczne, kopalnia i elektrownia, będą miały możliwość funkcjonowania przez kolejne lata, poza tymi 10, być może 11 latami, które zostały funkcjonowania tutaj na bazie złóż w tej chwili eksploatowanych. My oczywiście dołożymy wszelkich starań do tego, aby ta odkrywka Złoczew została uruchomiona, jeżeli będzie to możliwe, ale uważamy, że jeżeli tak się nie stanie, jeżeli została zaprzepaszczona jakaś szansa, 4 lata, które minęły od poprzednich wyborów, zostały stracone, powinna być wykonana bardzo duża praca na to, ku temu, żeby spowodować jakieś łagodne przejście pomiędzy tym systemem gospodarczym, który mamy w tej chwili, strukturą zatrudnienia, którą mamy w tej chwili na terenie powiatu bełchatowskiego, na terenie całego regionu, a tym, co czeka nas w przyszłości, czyli tym, co czeka nas po węglu. Ze swojej strony chciałem jeszcze zwrócić uwagę na bardzo ważną kwestię, która mnie osobiście irytowała przez praktycznie całą kadencję. To kwestia zmian, próby dokonywania zmian granic administracyjnych tak naprawdę bez pytania mieszkańców, których te zmiany najbardziej dotykają. Mowa tutaj oczywiście o próbie aneksji części gminy Kleszczów na rzecz gminy Bełchatów. Naszymi działaniami już w przyszłym parlamencie będziemy starali się tak zmienić prawo, by takich zmian nie można było przeprowadzać tylko i wyłącznie na zasadzie wydania rozporządzenia, absolutnie bez żadnej konsultacji z mieszkańcami, czy ze wszystkimi zainteresowanymi stronami. Mamy tutaj te sygnały o planowanym zmianie administracyjnym, jeżeli chodzi o utworzenie nowego województwa, nowego starego województwa częstochowskiego. Jest to bardzo podobna sytuacja. W takich kwestiach przede wszystkim powinni się wypowiedzieć obywatele, powinni się wypowiedzieć mieszkańcy, których te zmiany najbardziej dotyczą. Jeszcze na koniec z mojej strony bardzo serdecznie chciałbym zaapelować do wszystkich kandydatów w tych wyborach parlamentarnych o grę fair play. Widzimy to, co się pojawiło na mieście, na banerach przeważnie jednej partii, Moje materiały wyborcze też zostały zniszczone i skradzione. Także to nie jest, nie powinniśmy się cieszyć, że jesteśmy kwita, tak? Tylko powinniśmy jak najwięcej wysiłku włożyć do tego, żeby się spierać na argumenty, a nie na czyny wandali. To są, proszę sobie zdać sprawę, że w większości to są prywatne pieniądze czy kandydatów, czy osób wspierających i jakakolwiek ingerencja w te materiały jest po prostu wandalizmem i serdecznie proszę wszystkich kandydatów o to, żeby powstrzymali się od takich działań.
Zgłosił pan to na policję?
Wstrzymuję się jeszcze od zgłoszenia na policję. Pewne straty samemu udało mi się, <laughs> że tak powiem, odratować. Nie zgłosiłem jeszcze tego, zastanawiam się. Była nawet taka sytuacja konkretna, zniknął mój baner z tablicy opłacanej, czyli z tablicy z abonamentem, po czym po kilku dniach do właściciela tablicy zgłosiła się osoba, która chętnie by się w tym miejscu zawiesiła. To nie jest kwestia tego, żebyśmy się teraz ścigali, żeby uruchamiać aparat państwa do tego, żeby ścigał te osoby. No po prostu zacznijmy grać fair, żeby ta kampania się skończyła w jakimś normalnym stylu, a nie na takie działania.
Podczas pierwszego spotkania z mediami jeszcze w Piotrkowie deklarowaliśmy szlachetną rywalizację. I o taką rywalizację apelujemy do naszych konkurentów. Także mój billboard tu nieopodal został zniszczony. I nie tędy droga. Jeżeli chcecie nas pokonać, walczcie na argumenty, walczcie na programy. My jesteśmy gotowi do debaty. Gdy chodzi o Kleszczów, to sprawa nie powinna mieć miejsca bez próby rozmowy z mieszkańcami. To obywatele mają głos decydujący. Nie pozwolimy też na odebranie części terenów województwa łódzkiego. My zintegrowaliśmy się już w tym regionie, ale także w tej sprawie trzeba zapytać mieszkańców. No i sprawa najważniejsza dla przyszłości Bełchatowa, elektrowni i kopalni, Złoczew. To już jest problem, który wychodzi poza granice okręgu 10.
Bo przechodzimy do Złoczewa, do okręgu sieradzkiego. I ta sprawa jest sprawą pilną, palącą. Pytanie, czy dolnośląski desant nie przespał 4 lat? To pytanie tu w Bełchatowie mnie łatwiej postawić niż moim partnerom z listy. Ale pytanie jest zasadne.
Jeszcze jedno pytanie mam do pana Arkadiusza. Jako pracownika kopalni z 14-letnim stażem, będąc już w ławach Sejmu, jaka pańska będzie decyzja? Podniesie pan rękę za tym, żeby jednak budować tą kopalnię?
Powiem w ten sposób. Przede wszystkim otrzymując mandat, otrzymując zaufanie od wyborców, zrezygnuję z pracy w kopalni, a zostanę posłem zawodowym, bo tylko poseł zawodowy jest w stanie na miejscu w Warszawie dbać o interesy swoich wyborców. Nie może być takiej sytuacji jak w tej chwili, że mamy posłów tak zwanych dochodzących. Mniejsza o to, gdzie pracują, ale to nie jest, ich działalność nie jest skuteczna. Jeżeli chodzi o odkrywkę Złoczew, oczywiście tak, jak najbardziej. Nie widzę w tej chwili możliwości, ponieważ tak jak wspomniałem, pewien okres czasu, jeżeli nie miałoby powstać odkrywka Złoczew, pewien okres czasu został po prostu zmarnowany na to naturalne, ale bardzo delikatne przejście, jeżeli chodzi o nasz region. Ja uważam, że Złoczew jest potrzebny do tego, żebyśmy mogli się lepiej przygotować na odejście od węgla, a nawet w naszym programie i ta perspektywa wydobycia złóż w Złoczewie mieści się w ramach czasowych, kiedy Polska powinna odejść od węgla, mówiąc o systemie przemysłowym.
No właśnie, a po tym okresie pracy w parlamencie będzie pan chciał zapewne wrócić do tej, czyli temat jest bardzo istotny i ważny. Odkrywki Złoczew.
Po okresie pracy w parlamencie. <laughs>
Życzmy długiej pracy w parlamencie, przynajmniej kilku kadencji.
Jak najbardziej też bym sobie życzył. Trzeba mieć ambicje. Jeżeli się zaczyna jakąś drogę, to trzeba iść cały czas tą drogą i nie myśleć o tym, żeby powracać, bo tak się powinno robić.
Powiem jeszcze, że pracując w parlamencie zachowuje się korzenie, zachowuje się więź ze swoją małą ojczyzną i moi koledzy z listy na pewno będą o tym pamiętali. Proszę o poparcie dla nich.